Ach, to były czasy. Każdy chciał być jak Bruce Lee. Wstawanie w nocy na walki Andrzeja Gołoty. Żelazny Mike Tyson, który urywał łby. Kultowe filmy o Rockym Balboa, który walczył do końca. Czasy podwórkowych solówek i walk Mortal Kombat. Wielcy polscy wojownicy jak Marek Piotrowski czy Tomasz Adamek, którzy podbijali Amerykę. Owszem, była zabawa, kobiety i afery, ale liczył się przede wszystkim sport, a nagradzani byli najlepsi. Ech, wszystko się pojebało. Jakieś takie dziwne, niewyraźne. Ale ostało się jedno miejsce, gdzie nie ma miękkiej gry. Gromda. Gromda to nie jest miejsce dla każdego. Tutaj musisz mieć twardy i odporny łeb oraz być gotowy na skasowany nos i pękniętą szczękę.
A jak inaczej? To nie jest drapanie po pleckach. Tutaj po prostu trzeba dostać w mordę.
Nie będzie leżał, koniec! Koniec walki, knockout! No, błyskawiczny, niesamowity jest, proszę państwa.
Być naprawdę wielkim i groźnym draniem, bo to surowa i czysta walka.
Nie ma tutaj jakichś freak fightów, tu trzeba po prostu wyjść, się napierdalać.
Posiadać odwagę i ochotę, żeby z tymi olbrzymami w ogóle walczyć.
Tutaj nie ma ludzi z przypadku. Walka to ich życie.
I nawet jeśli oberwiesz i wylądujesz na dupie, wstać, zacisnąć pięści i ogień, nie ma, że boli, czy że nie dasz rady.
To jest inny świat. Każdy ma killer instynkt.
Tutaj są goście, którzy piszą swoją historię, na których walki czekają kibice i których obawiają się przeciwnicy.
Pogromca chuliganów i ulicznych wojowników powrócił. Don Diego, bójcie się.
Tu waleczne serce, gorąca krew, doświadczenie, charakter czy umiejętności to może być za mało.
To nie jest miejsce pospolite. Tutaj musisz mieć coś szczególnego. Co? Tego dokładnie nie wiem. Tego nie da się jednoznacznie zdefiniować.
A, no i w sumie też bardzo ważne, musisz być po prostu mocno popierdolonym typem. Myślisz, mordo, że to wszystko? Hm, to się zajebiście mylisz. Oprócz brutalnych i epickich walk na gołe pięści, starć sportowców z ulicznymi wojownikami i hardych walecznych bijoków, Gromda to istne miasto grzechu, a niebezpieczne, seksowne żylety podniosą ci adrenalinę. Gromda. Krwawy piątek już siódmego maja. Gromdziarzu, jaka jest twoja profesja? Gromda. Nie ma miękkiej gry.